A byłeś sam, a byłeś sam serca swego wielki pan, sam chadzałeś swoją drogą i nie dbałeś o nikogo. A byłeś sam i tu i tam zabierałeś serca nam i litości nic nie miałeś, wszystkie serca zabrać chciałeś. Aż tu i raz, a przyszedł czas, że twe serce niby głaz tak zabiło, rozgorzało, no i wreszcie pokochało. A teraz też, a dobrze wiesz, bo sam wreszcie kochasz też, co to miłość, co kochanie, czy się w serce wraz dostanie. A teraz sama już nie sam, już w twym sercu inny pan, teraz sługą tyś nie panem, byle razem z swym kochanie. A teraz też, a teraz wiesz, że wystarczyć może też jedno nasze małe serce, tylko nie wiem, czy cię zechce. Uhu! Nie po to ja poiła twojego konia, żeby inna nim jeździła drogą od błonia. I nie po to ja ci słała swój śpiew uroczy, żeby inna ci patrzała w niebieskie oczy. Nie po to ja wiosną zwinna kwiaty te siała, oj nie po to, żeby inna ciebie dostała. I nie po to rozmaryny znów będę sadzić, żebyś ty mnie mój jedyny zamierzał zdradzić. I nie po to śpiewam, głosy wiane podbiję, żeby rzucić na nie losy tak na niczyje. I nie po to dzionki całe podlewam kwiaty, oj nie po to, żeby małe było bez taty.
Ja mam, moja strona jest witoldroyzalewski.art i tam są odnośniki do wszystkich miejsc, gdzie mam swoje serwisy.
Jakoś gdzieś? Dzięki.
Aha, ale płyta będzie, czy jak to?
Mam nadzieję, że będzie. Będzie. No tak, na razie pracuję nad nią w głowie. Ten instrument ma strasznie dużo strun i często się rozstraja, więc...
No, poznamy, co to jest cytra.
Osiwiały konie, choć wstaje skowronkiem, już nie lecę do niej. Łąkę wiatr odrosi, konie słońce zmaści, ino mej miłości nic już nie rozjaśni. Osiwiał włos mi już, niby końska grzywa, zapleśniała miłość, choć była prawdziwa.
Wszystkie teksty rewelacja.
Teksty są naprawdę wyśmienitych, wybitnych polskich twórców. To jest coś wspaniałego. I jestem przekonany, że nawet tutaj w okolicy są ludzie, którzy piszą piękne wiersze. To jest takie moje doświadczenie, że właściwie w każdej miejscowości, w każdej gminie, w bibliotece jest taki kawałek półeczki, gdzie są właśnie tomiki lokalnych poetek i poetów. Szyny, szyny, a nad nimi śmiech dziewczyny, mnie swobodnie jak drezyna, a więc dobrze się zaczyna.
Szyny, szyny, dal idące kolejny, jak świat buja na stykach, sto pociągów się kuśtyka. Szyna, szyna, koń, co macki rozpina, co łzy spija, krwią się mruczy, z kawaru stara mruczy. Cóż ta szyna gdzieś się kończy, gdzie zaczyna, dokąd zdąża, za kim biegnie, kiedy wreszcie trupem legnie. Jęczy szyna, a śmierć tańczy jak dziewczyna, jak cyrkowa baletnica, krew ją mrozi, lecz zachwyca. A tymczasem jeszcze skoczymy na chwilę w zimę. Przyszła zima, spadły śniegi, zasypały wrząc. Wody lodem spięły brzegi, wiatr rozlewa rzewny głos. Ach, jak zimny, ach, jak srogi nastał teraz czas. Zasypane śniegiem drogi, pieśń grobową nuci las. A tymczasem bez opieki leśnych zwierząt ród idzie kędyś w świat daleki zaspokoić Chłód. Mróz dokucza, śnieg zawiewa ze swej trawy ślad. Wiatr ponure pieśni śpiewa pamiętników mroźnych lat. Rozszalała zawierucha, płynie rzewny tren, a ukryte ptasze słucha płaczu wiatrów cały dzień. Na okienku cichej chatki kwitnie mroźny kwiat. W niej się tulą zziębłe dziadki, w grób zapada cały świat.
Brawo. Brawo, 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 brawo. Pięknie.